Witam, akwarysta niedzielny, sobotnie popołudnie, ogolony, umyty, lekko podpity. Można zacząć sobie pogadać z wami, albo pogadać do was. <laughs> E, dobra, ciąg dalszy tego mojego e, krzemu w akwarium, czyli e, tak, poza wyklarowaniem wody, poza tym, że inne parametry się nie zmieniły, dzisiaj jestem właśnie po, po następnych testach, e, to znaczy nie zmieniły się z, we wtorek chyba te, wtedy co robiłem testy, tam się nic za bardzo wielkiego nie, nie zmieniło, poza wyciągnięciem krzemu i fosforu. E, tak teraz e, N O trzy mi spadło. E, I to spadło dosyć znacznie. No wtedy miałem między dziesięć a piętnaście, a teraz mam na tych testach J B L-a jeden. Hm. No i teraz e, chyba tutaj Konrad miał rację, że <clears throat> zwiększyła się przejrzystość wody, a rośliny dostały więcej światła i zaczęły wyżerać po prostu y, składniki z wody. Nie wiem, no przykładem tego chyba, znaczy dowodem na to chyba jest y, lotos, który e, jak widzicie wypuścił y, w ciągu tygodnia liścia, który sięga tafli wody, nie? Więc pasuje mu. Glony oczywiście nie ust-, nie ustąpiły, ale ja sobie zdaję z tego sprawę, że e, jakakolwiek walka z glonami to nie jest tydzień, dwa, to jest myślę miesiące, zanim same znikną z akwarium, tak? E, zastanawiam się tylko właśnie to N O trzy, czy teraz tak, uzupełniać to N O trzy e, z buteleczki, czy poczekać i, i nie wiem, e, zobaczyć, na jakim poziomie to się ustabilizuje. E, no bo tak, no tak, no trzeba by było obserwować roślinki, tak? Jeżeli rośliny idą w górę, kurna, i, i będą rosły jak, jak szalone, to znaczy, że wyżerają, wyżerają składniki, jest ok, znaczy jest ok dla nich, tak? E, no ale ja, aha, jeszcze ten, przewodność absolutnie się nie zmieniła. Dalej mam około trzystu mikrosiemensów, czyli tam, nie wiem, sto osiemdziesiąt P P M-ów czy sto pięćdziesiąt P P M-ów e, tego, e, tej przewodności, tych składników mineralnych w wodzie, więc no jakichś takich wielkich zmian, ten, ten e, negatywnych zmian, ten wkład filtracyjny nie, nie zrobił w akwarium. To, że wyklarował wodę. Aha, no wyklarował wodę właśnie. I teraz jest pytanie, czy on wyciągnął garbniki z tej wody, bo No, na garbnikach mi też trochę zależało, bo to są raczej ryby nie z takich krystalicznie czystych, źródlanych rzek płynących gdzieś w górach, ale raczej z zalewowych terenów i, i tam tych garbników trochę jest. Zresztą jak wiecie, ja dorzucam trochę tych liści katapangu. Zresztą pokażę Wam. Widzicie, tu jest końcówka już liścia katapangu, tu mamy nowy liść katapangu. Zaraz w tym tygodniu dorzucę jeszcze dwa czy tam trzy znowu nowe liście. I, i teraz tak, no tak trochę nie wiem, czy to ma sens, kurna, bo jak ten wkład filtracyjny wyciąga garbniki, no to jaki ma sens wrzucanie tych liści, tylko chyba, że dla ozdoby, bo, bo dla niczego więcej, tak? E, dobra, wrócimy na ogólny plan. No a tak dla ozdoby to te no, liście nie są mi aż tak mocno potrzebne w tym akwarium, tak? To, to nie są czarne wody, które mają być usłane e, liśćmi na dnie i, i, i dy, tym detrytusem. E, no, robi się z tego po prostu taki środowiskowy rośliniak z tego mojego akwarium. E, no to nie wiem, no może się podobać, może się nie podobać. No ja chciałem tak bardziej naturalnie, żeby to, to miało, ta, ta woda nie miała takiego sztucznego koloru przejrzystości, kurna, idealnej takiej, żeby to było jednak takie jednak zbliżone w stronę natury, no ale ten wkład filtracyjny mi to załatwił w drugą stronę. Dobra, no tak poza tym nic się nie dzieje, po, y, tylko tyle, że ten kirysek, który kurna, e, które mi zostały dwa, te Felini czy Melini, kurna, już teraz nie pamiętam, e, no dostał e, dwa guzy takie e, na podbrzuszu. E, on miał jeden, taki nie, nie, niezbyt wielki, tak? E, I do tej pory, kurde, ja mówię, no taka jego uroda, tak? Ale teraz dostał też drugi, bliżej, bli, bliżej płetwy, ogono, płetwy ogonowej i no i tak się zastanawiam, no leczyć to raczej się tego nie da w żaden sposób, może operacyjnie, może jakiś tam, nie wiem, weterynarz by to może odciął i ryba by przeżyła. E, tak poza tym nie ma żadnych zmian chorobowych poza tymi guzami. To są narośle takie dosyć spore, kurde. No, jakbym go może odłowił, to bym wam pokazał to, ale e, no pływa, je, zachowuje się normalnie, kurde, tak? Tylko boję się, że w pewnym momencie te, e, te narośle to mogą być, nie wiem, jakieś, kurna, zaraźliwe i, i mogą, mogą zarazić w momencie, kiedy pękną, czy nie wiem, czy się odpadną, czy, czy, czy coś się z tym stanie, mogą zarazić mi inne ryby, kurde, no. Obserwuję rybki, nie ma u żadnych innych jakichkolwiek zmian, więc jak na razie to chyba nie jest zaraźliwe. No akwarium wygląda tak, jak wygląda, jak wyglądało, więc tyle, tyle z trzysta pięćdziesiąt. Przejdźmy do sześćdziesiąt.
No a w sześćdziesiąt rządzą samiczki, ganiają tylko co, tylko co można i kiedy można i jak można, i samce. Samce są biedne obydwa, i ten Kaplopes, i ten Gardneri są e, takie lekko stłamszone. E, te dwie samiczki, które, które kupiłem, te dwie samiczki Gardneri, e, no rządzą tutaj, rządzą, ganiają całe, całe akwarium. E, próbują tam, próbują, kurna, w tym buszu coś tam robić. E, Kurde, nie wiem czy, no oczywiście, że one momentami wpływają tam, kotłują się, kurna, wypływają stamtąd momentalnie, zaczynają się ganiać, kurczę, tak jakby się kłóciły i, i po czym ponownie, ponownie wracają i, i tam, poczekajcie, ja wam obniżę troszeczkę ten, bo o, tu jest, tu jest samczyk Kaplopes, w ogóle stłamszony przez te samiczki. Eee, te dwie tutaj skubane, o, one są, one są kurde naprawdę bardzo żywe, bardzo żywe ryby. To nie są Kaplopes, te Gardneri kurna są e, naprawdę e, czy agresywne. No to nie wiem, czy to jest agresja akurat taka mocna, żeby tam sobie e, robić krzywdę, ale no ganiają się, ganiają się dosyć, dosyć mocno. E, wyrzuciłem termometr, jak widzicie. <laughs> Wyrzuciłem termometr całkowicie, bo tu jest naprawdę stała temperatura. U mnie w domu jest ogrzewanie podłogowe i ono jest ustawione na cały rok na jednakową temperaturę i całe termostaty trzymają tą temperaturę. I tak samo jest w akwariach, temperatura non-stop jest jednakowa, e, około dwudziestu pięciu stopni, więc nie ma sensu, nie ma sensu tutaj nie, <clears throat> nawet grzałki wkładać. E, roślina, która tam jest, kurna, taka pierzasta, nie wiem co to jest, no tu, o, o, tu, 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 zgubiła wszystkie te, te swoje piórka na dole, trochę tam u góry tylko zostało. E, tutaj N O trzy jest normalne, też mierzyłem przy okazji testów w trzysta pięćdziesiąt, w tej sześćdziesiątce też pomierzyłem trochę ten, e, trochę parametry, więc tutaj N O trzy jest około tych piętnastu. E, jest trochę fosforu. E, te P O cztery jest e, powiedzmy tam zero przecinek jeden, no. E, więc no nie wiem, nie wiem, tej roślince widocznie coś tutaj nie posłużyło. E, no ale trudno, no ja mówię, ja rośliniarzem nie jestem, nie jest mi aż tak mocno żal, chociaż no fajnie, fajnie jakby coś tam z tego było. E, trochę chyba za duży ruch wody mam tutaj w tym akwarium. E, musiałbym, znaczy ten, ta moja kaskada No da się ją skręcić, ale jak ją skręcam, to ona wtedy tak dosyć słabo ciągnie, tak? Jeżeli jest na tym, powiedzmy na tej pełnej mocy, to, to widzę, że ta woda jest po prostu bardziej e, klarowna. Jeżeli ją skręcę, no to tych odrobin e, w tym akwarium pływa dosyć sporo i, i <clears throat> no i nie fajnie to wygląda. E, glon oczywiście tutaj mam taki sam, podobny jak w, w trzysta pięćdziesiąt. No i mimo tego mojego restartu nie udało mi się wytępić zatoczków całkowicie. Pojawiają się dalej. Po jeden, po dwie sztuki, kurde, gdzieś tam e, staram się je, kurna, e, rozgnieść albo na szybie, albo kurde gdzieś tam spłukać, jak gdzieś tam na tym anubiasie zauważę, to pod kran, kurna, płuczę tego anubiasa i strącam to e, do, do kanalizacji. No, może nie humanitarnie, ale no ja nie chcę zatoczków, no i tyle. Zatoczki to problem, kurna, i potem się po prostu tego nie opanuje, a, a nie mam zamiaru tutaj helenek, e, helenek jakiś wprowadzać, żeby to e, zwalczać jednego ślimaka drugim ślimakiem. Dobra, tyle z update'u na ten tydzień. E, akwaria obydwa są przed podmianą, więc podmiana będzie tak jak na akwarystę niedzielnego przystało w niedzielę. Jutro może wrzucę parę fotek albo jakiś tam króciutki filmik, jak to wygląda po podmianach. Dobra, na razie, trzymajcie się, hej!